Czy zastanawialiście się kiedyś, co trzeba zrobić, żeby nauczyć się grać na pianinie? Ja wyznaczyłem trzy takie podstawowe elementy. Pierwszym z nich to jest plan. Plan najlepiej w postaci jednego roku. Dlaczego nie jeden miesiąc? Dlatego, że granie na pianinie bardzo często przypomina nam naukę języka obcego. W przeciwieństwie do niektórych reklam, niestety ja nie wierzę w to, że można nauczyć się języka obcego w miesiąc. Dlaczego? Dlatego, że tak samo jak gra na pianinie jest to umiejętność praktyczna, a więc trzeba ją przepracować odpowiednią ilość czasu i zrobić odpowiednią ilość powtórek, żeby to nam się zautomatyzowało w głowie. Tak samo jest tutaj. W momencie, kiedy gramy piosenki, nie mamy czasu na myślenie. Okay? To musi być automat. Dlatego w planie zachęcam Cię do tego, żeby zaczynać od tych najprostszych rzeczy. Jaka jest najprostsza rzecz? No w przypadku języków obcych będzie to zawsze nauka od litery, prawda? Nauka czytania. Dlaczego? Dlatego, żebyśmy nie musieli zapamiętywać wszystkiego, a mogli przełożyć część informacji na papier. To pozwala nam również odczytywać później nasze notatki. Zaczynamy od prostych rzeczy, od piosenek, które dają nam naprawdę sporo radości. I w pewnym momencie zauważasz, że kiedy zaczynamy grać te piosenki, to przestaje nam to wystarczać. Chcielibyśmy dołożyć jeszcze coś do tego, jakiś akompaniament, prawda? Uczymy się akordów i uczymy się podstawowych zasad muzycznych, które przydadzą nam się w tworzeniu naszych aranżacji. Ale i to w pewnym momencie przestaje nam wystarczać, prawda? Chcielibyśmy czegoś więcej. Uczymy się więc harmonizacji, a więc tego, jakie dźwięki możemy dołożyć głównie do prawej ręki, żeby nasza muzyka zaczęła brzmieć z lekkim pazurem. No i w kolejnym kroku chcielibyśmy wystylizować naszą piosenkę na jakiś konkretny styl. Nie wiem, jaki styl muzyczny lubisz. Może to być pop, może to być disco, może to być blues, może to być reggae, może to być cokolwiek innego. W jaki sposób brzmiałaby Twoja ulubiona piosenka właśnie w takim stylu? Ja bardzo lubię country. Zobaczmy, jakby to wyszło.
Plan. Zaczynając od samego początku, od samych podstaw, po rzeczy coraz trudniejsze. Drugim elementem, który ja zauważyłem, który zaważa o sukcesie, jest nastawienie. Otóż w momencie, kiedy uczę prywatnie, moi uczniowie dzielą się na dwie grupy. Pierwsza to taka, która uważa, że po dwóch, trzech spotkaniach będzie wirtuozami. Będzie grać, będzie wymiatać. No i jest jeszcze taka grupa, która daje sobie pewną przestrzeń czasową, czas na to, żeby opanować materiał. Przykładem jest taka dziewczynka, która teraz do mnie chodzi na akordeon, która ma konkretny cel, mianowicie w najbliższe święta Bożego Narodzenia pójść po kolędzie. I mając taki plan, takie nastawienie, bardzo trudno jest stracić motywację. Do tego Cię bardzo gorąco zachęcam. Ustalenie, po co właściwie chcesz grać na pianinie, prawda? Wyznacz sobie jeden mały cel, który chciałbyś osiągnąć w dłuższym dystansie. No i kolejną rzeczą jest rozwój, prawda? Dlatego tak bardzo ja uwielbiam metodę warstw, a więc każdą lekcję zaczynamy od tych rzeczy najprostszych i nakładamy stopniowo na to kolejne warstwy, po to, żebyśmy zawsze znaleźli jakąś warstwę, która jest ciut wyżej od tego, co już umiemy. Kiedy ja chodziłem do wielu różnych nauczycieli gry na pianinie, to w pewnym momencie zauważyłem, że jest jeden problem. Wszyscy oni dają mi utwory do gry, dzięki czemu ćwiczymy nuty, ale ja się nie rozwijam. Dlaczego się nie rozwijam? Właśnie dlatego, że ćwiczę tylko to, co już do tej pory umiałem. Nie uczyłem się niczego nowego. A jednocześnie, kiedy byłem nastolatkiem, kiedy już prowadziłem taką małą muzyczną oazę u nas w mojej miejscowości, bardzo brakowało mi tego, w jaki sposób mogę grać różne piosenki w różnych stylach, okay? Żeby można było po prostu razem z grupą przyjaciół występować. Wtedy bardzo trudno było zdobyć taką właśnie wiedzę, a i dzisiaj jest to wcale nie takie łatwe, ponieważ większość nauczycieli skupia się na czytaniu nut i technice, a nie na kreatywności muzycznej, która pozwala nam tworzyć nasze własne aranżacje. No i ostatnim elementem jeszcze, o którym chciałbym wspomnieć, to jest talent. Wielu ludzi mówi, że żeby zacząć grać na pianinie, potrzebny jest talent. Zgadzam się z tym w 100%. Tylko co odpowiesz, jeśli zadam Ci pytanie, co to jest ten talent? Jak byś go zdefiniował? Rzecz w tym, że dźwięki, które słyszymy na klawiaturze pianina, nie występują w przyrodzie w formie naturalnej. Okay? Ktoś kiedyś stwierdził, dobra, kończymy z tym bałaganem muzycznym, od dzisiaj dźwięk na częstotliwości chyba tam 261 Hz, nie pamiętam dokładnie, będzie się nazywał C. I to samo zrobił z innymi dźwiękami. Jaki z tego wniosek? Dźwięków można się nauczyć. Ci, którzy odpadają, którzy rezygnują z gry na instrumencie, najczęściej dzieje się to z tego powodu nie, że nie mają talentu, tylko dlatego, że brakuje im cierpliwości, nie mają dobrego przewodnika i nie mają planu.
I z tą myślą zostawiam Cię na kolejny rok, albo już dzisiaj możemy zacząć razem działać, bo ten rok i tak minie. Pytanie, z jakim rezultatem? Zachęcam Cię, żebyśmy się wzięli razem do roboty.